Na krakowskich ulicach obserwujemy wręcz patologiczne zachowanie większości młodych kierowców. Jest niedopuszczalne, aby w taki sposób na drogach publicznych wśród innych uczestników ruchu się zachowywać.
Do tego są specjalne tory.
Myślą, że te samochody to, proszę pana, same hamują, hamulce są idealne.
Taki kierowca nie powinien prawa jazdy mieć do końca życia.
Przekonuje, że większość jego rodaków uważa podobnych szaleńców za niebezpiecznych bandytów.
Witam wszystkich serdecznie. Tak wyglądałyby wiadomości w większości kanałów telewizyjnych. Niestety nikt nie pokaże pierwotnego problemu, a wygląda on następująco. Doskonale zdaję sobie sprawę, że taka jazda w niektórych przypadkach może być niebezpieczna. Dlatego właśnie poruszam ten temat, aby pokazać, że powodem takiej jazdy są osoby, które blokują lewy pas i nie wiedzą, do czego służą lusterka. Najczęściej takie osoby jadą lewym pasem, ponieważ za pięć kilometrów mają skręcić w lewo, a zmiana pasów w ruchu nie jest ich najmocniejszą stroną. Zastanowiłbym się w takim razie, czy większe zagrożenie stwarza taki debil jak ja, zmieniający pasy kilka razy na minutę, czy osoba, którą przerasta jednorazowa zmiana pasa ruchu. Jeśli tak samo widzicie ten problem, udostępnijcie proszę ten materiał. Pokażmy wszystkim, kto jest prawdziwym problemem na drogach.